Mamy lato, mamy lato! Ja teraz będę miała teraz basenowy okres ogólnie. I chciałabym pójść do jakiegoś akwaparku, więc będę musiała swoich znajomych. Jeszcze stópek brakuje. Nie! <laughs> Nie lubię stóp. Nie lubię stóp. <laughs> Nie no, najgorsze jeszcze za nią. <laughs> Nie no, ale ogólnie jeśli chodzi... W sumie, mam pytanie, jak wy przeżyjecie fakt, że ktoś może pójść do akwaparku? Bo ja na przykład bym chciała. Tylko jest mały problem. Jest mały problem. Nie umiem pływać. Nie umiem pływać. I <laughs> basenowy okres, baseniara tak. To znaczy, jak mamy to przeżyć, bo nie łapię. Jak kobiety mogą być w strojach kąpielowych? W parku nie trzeba umieć. Jak nie trzeba umieć? Trzeba umieć. Trzeba umieć. <laughs> O matko, mnie starszy brat podłapał ten w jeziorze i tak się nauczyłem pływać. Podtapiał! Aha. Jak nie pójdę nigdzie, to... bo nogę złamał. O nie! Ej, to smutne. Jakie kobiety? Przecież jesteś Mariuszem. No. Teraz to już dużo dzieciaków w sezonie będzie. No pewnie ta... Ja pamiętam moje najgorsze wspomnienie z jacuzzi. Moje najgorsze wspomnienie z jacuzzi jest takie, że siedziałam sobie w jacuzzi ze znajomą. I nagle przychodzi tatusiek z dzieckiem. Spoko, jacuzzi było duże. I on nagle wyciąga jakieś takie kółeczka gumowe do dziecka. I takie, hmm? Takie, he? Takie, on it na drugą stronę jacuzzi. I ja takie, he? I to dziecko it w nogach pływa i zbiera te kółeczka. Rodzice na akwaparkach nigdy nie przestaną mnie zadziwiać. Nigdy! I ja takie... No gość ewidentnie ma wywalone, co nie? Ale tatusiek z dzieckiem i wyciąga po prostu te kółeczka gumowe i rzuca nimi. Za kolana trzeba było dziecko. Nie! Ja nie chciałam mieć na sumieniu dziecka. Nie chciałam mieć na sumieniu dziecka. Ale ogólnie... Ja trochę mam problem, że troszkę się brzydzę jeziorami. W sensie lubię, wolę basen niż jezioro. Ponieważ w basenie nawet jak ktoś nasika, to jest to filtrowane i chemia. A jak ktoś sika do jeziora, to...
Wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi? <laughs> Zwłaszcza 40 metrów pod wodą. Dobra, nurkowanie to sobie możesz. Rozumiem, że można się basenem brzydzić, ale jeziorem? W jeziorze masz non-stop obieg moczu, martwych stworzonek i innych rzeczy. A na basenie masz chlor, filtry i inne rzeczy. Po basenie myjesz się szamponem.
O, dzięki. Umieram z pragnienia.
Po basenie jest git. Po jeziorze musisz się wysuszyć, wrócić do domu i dopiero wtedy się umyć. W jeziorach dalej masz zwierzęta, które robią odchody do tego. Mnie jakoś nie boli, ale no. A! Nie! Halo! Halo! Nie będę ci niszczył wizji użycia chloru w basenach. Nie. Nie! Nie gadaj! Nie gadaj! Co jest nie tak z basenami? Dobra, Baka, ty pracujesz. Co jest nie tak z basenami? Co jest nie tak z basenami? Bo ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem. Ja teraz nie wiem. Chlor obrzydliwy to raz. W basenie jest rzędy mniej wody niż w jeziorze, więc jednak kupa w basenie. Ale ty masz od lat gnijące kupy. A basen to ma wymienioną raz w roku wodę. Nigdzie nie widziałem konia pijącego wodę z basenu, natomiast jeziora już tak. Może dlatego, że konie nie mają wstępu do basenu. A wiesz, że gdyby ludzie nie sikali na basenie, to nie byłoby czuć zapachu chloru, mimo że on tam jest? Well. Nie, powiem tak. Ja nie piję wody ani z jeziora, ani z basenu. Idę do basenu chillować bombę. Chilluję bombę w basenie. Wychodzę z basenu, idę się umyć. Szamponem pod prysznicem. Najlepiej w ogóle takim, nie szamponem, a takim po prostu do całego ciała od razu. Myję się. Jestem umyta. Jest git. Jedyne, na co się już nie nabiorę, to sauny parowe po emerytach, bo tam wali moczem. <laughs> Na basenach typu osoby wchodzą, kiedy chcą. Chloru mało dają, aby minimalnie spełniało, kiedy jest badanie wody, plus ludzie często wchodzą spoceni prosto z sauny do wody. No ale ja się myję, co nie? Jakby...
Nawet jak wchodzą, co nie? Nawet jak wchodzą, to ja się mogę umyć. A na jeziorze dalej te bakterie się kumulują i nie mogę się po nim od razu umyć. No chyba, że jest domek letniskowy w okolicach jeziora, to wtedy bym mogła się umyć, ale normalnie nie mogę. I skóra przesuszona po basenie zawsze? Nie mam z tym problemu. Akurat z tym nie mam problemu. Ale ja też tak nie miałam zbytnio często. Z jeziora idzie do rzeki. No dalej to jest sytuacja, kiedy nie mogę się tak ten. Ale wydaje mi się, że masz problem z założeniem, że kał i mocz jest zły i szkodliwy, a to wtedy w takim... Jaki jest problem z basenem? <laughs> A wtedy jaki problem jest? Plus mocz to teoretycznie to, co przefiltrują ci nerki i wywalą z organizmu, bo jest szkodliwe. Więc no. Więc w rzece fujka, jak już. Mocz jest w sumie całkiem sterylny zazwyczaj. Wielka debata. <laughs> Wielka debata, co jest lepsze, basen czy jezioro? Uznaję za oba obrzydliwe po prostu. I moment, w którym dla mnie czuję się bezpieczna, to jest moment, w którym mogę szybko się umyć. Rozumiecie? Mogę się szybko umyć i jest spokój. <laughs> Widziałaś, że ten charakterystyczny zapach chloru w basenach powstaje przez kontakt z moczem? Przed chwilą właśnie usłyszałam. Przypomnę, że w moczu można zrobić wodę pitną. Podejrzewam, że z basenu też. <laughs> Destylacją. Rozmowy o kupie i moczu. No nie, znowu! Znowu! Znowu to robicie! <laughs> Powiem tak. Basen better. Basen better. S, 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 S. <laughs> Nach, jezioro better. Chciałabym mieć własny basen. Szczerze. Ale nie mówię o jakimś takim zbudowanym czy coś, tylko nawet takim dmuchanym albo na takim stelażu. Ej! Mam pytanie. Czy słyszeliście, by basen był wykluczony z użytku, bo jakaś bakteria się w nim zapleniła, czy coś tam, nie zapleniła, rozmnożyła? Słyszeliście coś takiego? Bo ja o jeziorach tak, a o basenach to są szybko sprzątane. Dziwne to się robi. Tak, tak. Czy znaleźliście basen, który nie został szybko chemią naprawiony? <laughs> O matko, ale jezioro better, bo można sobie złapać rybkę i świeżą z grilla zjeść, a na basenie już tak nie zrobisz. A, u mnie taka akcja lata temu, basen już zamknięty na amen, lata temu. No, słyszałam, że no utrzymanie basenu jest takie kosztami. <laughs> Więc no. U nas na Brodziku dzieciaki wpuściły coś z tyłu i dzieci to tak... Dzieciak wypuścił coś z tyłu i dzieci to dotykały. Baka, czy ty pływasz w tym basenie? Czekaj, bo ty wiesz wszystko, co najgorsze o tym basenie. Czy ty potrafisz wejść i pływać w nim? <laughs> Mam pytanie. Na Brodziku nie? Boże, Brodzik to jest głównie dla takich małych dzieciaków, jak z muszą. A na zwykłym basenie? Bo ja ci powiem, że ja już mam problemy z parową sauną. Dobra, obrzydliwy story time. Wbijam po emerytach do sauny parowej, a oni zamiast zgłosić, że popuścili, wyszli z sauny parowej i jak je tylko otworzyłam, to to wszystko tak... Kiedyś byłem na basenie, jakiś gościu Achtunga wpuścił do systemu filtrującego i tak hukło, to musieli na pół roku basen zamknęli. O nie! Bo system ten był do filtracji, był do wymiany. O nie! O nie! To niedobrze. Raz na innym basenie wzięli dzieci na zjeżdżalnię i widzieli, jak jednemu coś wypadło i kolejnemu czyścił swoją dupą. I przy jednym <laughs> ojciec na końcu chwyta swoje dziecko i obtula. Nie! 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 Nie!